No właśnie, Robert, kiedyś rzuciłem Ci wyzwanie, że powiedziałem, że fajnie było, jakbyś się przejechał ikoną polskiej motoryzacji, naszym poczciwym maluchem. No i co? Dzisiaj życzenie się spełnia. Właśnie oto, oto ten Fiat, oto ten Fiat do nas właśnie przyjeżdża. Unikatowy, unikatowy maluch z siedemdziesiątego trzeciego roku, jeden z najstarszych dostępnych w Polsce. No i co? Chciałbym sprawdzić, chciałbym sprawdzić, czy się do niego zmieścisz. Jak myślisz, jest szansa ku temu?
No, jest hardkorowy, ale mi się wydaje, że dam radę. Nie będzie problemu takiego wielkiego.
No, ład, ładnie wygląda ten egzemplarz. Witamy Cię, Mateuszu.
No, cześć.
Cześć Robert.
No,
Przygo- przygotowaliśmy tutaj dla Ciebie najstarszy egzemplarz Fiata sto dwadzieścia sześć P, pierwszy rok produkcji, siedemdziesiąty trzeci rok.
no to ile, ile koni ma?
dwadzieścia trzy konie. <laughs>
Ile masz w swoim aucie teraz?
No, w drugiej B M C mam siódemkę, to czterysta dziesięć tylko, no to trochę jest różnicy, nie?
No tylko dwadzieścia razy. <laughs> No. <laughs> więc więc yy, no, będziemy, będziemy chcieli właśnie sprawdzić, żebyś zobaczył, jak to jest, bo mówię, no w Polsce zawsze Cię tutaj witamy z największą serdecznością, więc będziemy chcieli Cię po prostu tak przekonać też i do polskiej motoryzacji, <laughs> bo wiem, że jesteś miłośnikiem samochodów, masz tych samochodów, z tego co wiem, dosyć dużo w swojej kolekcji.
No tak, jest sporo, ale, ale malucha nie mam.
I o... No, wiesz, wszystko w swoim czasie, na spokojnie. Na razie Cię z nim oswajam, <laughs> więc...
Myślę, że powinieneś, dlatego że Fiat sto dwadzieścia sześć P zmotoryzował Polskę. E, produkcja była między siedemdziesiątym trzecim a dwutysięcznym rokiem, także kupę lat.
No tak.
E, u mnie w kolekcji w tej chwili są czterdzieści cztery egzemplarze tego, tego samochodu.
O, no to masz się pozbyć, może, może
<laughs> Jest, jest,
Dla ciebie, dla ciebie jest specjalna wersja, jest Fiat sto dwadzieścia sześć P w wersji Wadera, to jest kabriolet w wersji terenowej.
prezent mi dać. <laughs> O, to jest...
Wygląda jak mała terenóweczka, a jest Fiatem sto dwadzieścia sześć P.
O tak?
Było tylko dwadzieścia sztuk wyprodukowanych, u mnie są trzy sztuki takie.
No muszę to zobaczyć też.
więc jest to, jest to, jest, jest to na pewno cieka ciekawy rodzynek i powiem Ci jedno, tak jak wspominam teraz malucha, z tego jak on motoryzował Polskę, pomyśl, że takim autem czteroosobowe rodziny jechały na wczasy do Bułgarii i dawały radę.
Zapraszam.
<laughs>
No sam jeszcze pamiętam, dawne czasy widziałem, jak jeszcze lodówkę na dachu założyli i pełny bagażnik i jechali. I pełna rodzina. <laughs>
No więc właśnie. Dobra, no to co? Powoli pora przychodzić do oczekiwanego zadania. Będziemy próbować.
Mamy, mamy dla ciebie tutaj propozycję, żebyś go podniósł.
Dobra.
Czekaj, zaraz złapiemy.
Zaraz zobaczymy. Czy da radę wymienić koło w tym samochodzie? Łe, spokojnie. Dwa koła naraz można wymieniać. Robert, Robert Sul...
To na bicepsy.
Tak.
Można rozgrzewkę na bicepsy robić, nie?
Ro... No dobra, no to co? Rozpoczynamy procedurę wsiadania do samochodu. Dla mnie to nie jest dosyć trudne, ale jestem ciekawy, jak sobie ty dasz radę.
Nie ma problemu.
O, właśnie. Ro... O, <laughs> ostrożnie, <laughs> bo byłoby blisko dachowania.
Ach, trochę. Trzeba było pleców nie robić.
<laughs> Właśnie widzę, że ostatnio żeś musiał.
A, dobra.
I co? O dziwo fotel wytrzymał. Właśnie to, to jest najciekawsze, dobra.
Trzyma wszystko, na razie trzyma.
No to co, Robert? Będziemy próbowali ruszać tym, tym bolidem?
No chyba tak, ale ty usiadłeś teraz ze mną, no to nie wiem, czy się zmieścimy.
Wiesz, no dwadzieścia trzy konie trzeba podzielić teraz na dwie osoby i możemy ruszać, no.
Na razie się mieścimy, ale nie wiem, czy drzwi się zamkną.
Spróbuj.
Czekaj. O, no ale okno musiało być otwarte.
No powiem ci, że...
Dobra.
A właśnie, i tu masz zapłon i teraz musisz... O! O tą, o tą linkę. Jeszcze raz.
Działa! Ha,
Chciałem powiedzieć, jest siła, ale przy dwudziestu trzech koniach to tu trudno mówić o dużej sile.
jest siła, próbujemy. Lusterko ustawimy, żeby...
Drugiego nie ma, fabrycznie nie było drugiego lusterka. Tak, taka moda.
No właśnie.
Skręć tu może w prawo, jakieś kółeczko zrobimy sobie. Łeee!
A, ja pierniczę.
<laughs> Zobacz, taka ta, jak wskazówka od prędkościomierza skacze. To w tych autach było bardzo popularne, że do końca nie wiesz.
Jak wymienimy. Jedzie szybko, kurde.
No powiem ci, prędkość śmierci w tym momencie. Całe, całe dwadzieścia dziewięć na godzinę. Czuję się jak w jakimś rajdowym bolidzie.
Jak w Lamborghini jedziemy. Człowieku.
A te wskazówki to...
Zaraz weźmiemy na pięćdziesiąt.
Było pięćdziesiąt. Da radę, da radę.
Da radę.
No właśnie, Robert, udało ci się parę kółek teraz zrobić i to przyznam szczerze, że jestem pełen podziwu, bo żeś zrobił to w tak zastraszającym tempie, że wyczułeś to auto chyba od razu.
No na pewno, że tak. Ja jestem, e, kieruję w ogóle auta. Jak miałem, nie wiem, sześć lat czy coś, zacząłem już kierować. Że urosłem, urosłem w rodzinie, gdzie ojciec naprawiał samochody cały czas i cały czas była jazda, nie?
No, no więc właśnie, widzę, widzę, że dryg, dryg do jazdy autem to na pewno masz na najwyższym poziomie. Nie było łatwo, bo widzę, że dosyć ciasno, ciężko, pedały zbyt blisko siebie, ale dawałeś, dawałeś radę perfekcyjnie, tak?
No
No, Powiem tak, gdyby nie to, że to auto ma tylko dwadzieścia trzy konie, to podejrzewam, że tu ładny drifter byłby dzisiaj z ciebie, <laughs> bo patrzyłem po twoich zadatkach dzisiaj, to...
Na pewno, na pewno jestem zadowolony z jazdy, bo powiem takie prawdę, że to pierwszy raz jak jechałem maluchem takim, nie miałem okazji nigdy się przyjechać, nie?
No właśnie, rzuciłem ci to wyzwanie pół roku temu i przyznam szczerze, pół roku dojrzewało, ale no jak już przygotowaliśmy auto, to już naprawdę z grubej rury, że to tak określę. A teraz, Robert, zapraszam cię na zewnątrz, bo mamy dla ciebie jeszcze specjalny prezent. Możesz zgasić kluczykiem. O! Machina zgasła. Rozpoczynamy procedurę wysiadania. Jak widać, czym jest polska motoryzacja. Fotel wytrzymał, wszystko wytrzymało.
Nic nie złamane
Nic nie złamane. No właśnie, Robert. W swoich materiałach zawsze powtarzasz, że tak. Jest hardkorowo i nie ma lipy.
i nie ma lipy. Tak.
A wiesz co, powiem ci, u nas w Polsce, muszę ci powiedzieć, że jest lipa. I to naprawdę, powiem ci, jest dużo lipy.
Nie spotkałem się.
I chciałbym właśnie się z tobą tą lipą podzielić, bo przygotowałem dla ciebie specjalny sok z lipy, który dla ciebie na jesień zebrałem i przygotowałem razem ze twoim zdjęciem. To jest syrop, syrop zdrowotny, sok, sok dokładnie. I powiem ci szczerze, to jest jedyna lipa, jaką mi się udało znaleźć.
No mi się wydaje, jak wypiję, to już nie będzie lipy.
No, no. No i właśnie, to jest, to jest morał całej tej historii. Robert, dzięki serdeczne za zadanie, któremu naprawdę podołałeś perfekcyjnie.
Dziękuję bardzo.
Bardzo mi miło. Udało się. Dzięki serdeczne. Pozdrawiamy.